Cześć, dzień dobry drodzy przyjaciele, witam i pozdrawiam bardzo serdecznie z Hamburga. Moin aus Hamburg. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy prasę niemiecką, komentujemy, a przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzisiaj jest środa, 11 stycznia. Główne tematy na dziś to Außenministerin Baerbock in der Ukraine und Debatte um Leopard-Lieferungen, Minister Spraw Zagranicznych Annalena Baerbock w Ukrainie i debata o dostawach czołgów Leopard, Spannungen beim Mobilitätsgipfel im Kanzleramt, napięcia na szczycie mobilności w Urzędzie Kanclerskim. Wir legen los. Der Spiegel, Blitzbesuch in der Ukraine, Baerbock in Trümmern. Gazeta Spiegel pisze o błyskawicznej wizycie na wschodzie Ukrainy, Baerbock w ruinach. Die Bild-Zeitung weiter, Geheimbesuch in der Ukraine, Baerbock bringt Spielzeug und verspricht Waffen. Gazeta Bild dalej pisze o tym, że Baerbock odbyła tajną wizytę, nikt o niej wcześniej nie wiedział, przywiozła ze sobą zabawki, obiecała broń. Außenministerin Baerbock besucht zum dritten Mal seit dem russischen Überfall die Ukraine, diesmal den Osten des Landes. Auf Einladung ihres Amtskollegen Kuleba reiste Baerbock nach Charkiw. No i tutaj Bild pisze szerzej o tym, że Baerbock po raz trzeci odwiedziła już Ukrainę od wybuchu wojny, tym razem na zaproszenie Kuleby Baerbock udała się do Charkowa. No i oczywiście przy okazji tej wizyty wybuchła znowuż dyskusja na temat czołgów Leopard, czy będą dostarczone, czy nie będą dostarczone. Co powiedziała na ten temat sama minister spraw zagranicznych. Zapraszam Was na materiał Tagesschau.
Gibt ein gemeinsames Verständnis mit unseren wichtigsten Partnern, die Sie bereits angesprochen haben.
Bundesaußenministerin Baerbock bekräftigt Notwendigkeit weiterer Waffenlieferungen an die Ukraine.
Da sind wir in der letzten Woche einen gemeinsamen Schritt gegangen.
Eine Lieferung von Leopard-Panzern wollte sie in den Tagesthemen aber nicht zusagen.
Nun heute in Charkiw, einer Stadt, die auch mit Hilfe deutscher Panzerhaubitzen zurückgeführt werden konnte.
Man überprüfe immer wieder, wie man helfen könne. Es sei aber wichtig, das gemeinsam mit den Verbündeten zu tun. Zuvor war Baerbock als erstes deutsches Kabinettsmitglied seit Kriegsbeginn in die Ostukraine gereist.
Weitere Themen und die Bild-Zeitung zuerst: Engpässe und Preisschock befürchtet, Spritangst in Deutschland. Gazeta Bild pisze o wąskich gardłach w dostawach paliw i o szoku cenowym, który grozi na niemieckich stacjach benzynowych, w których regionach, no między innymi w rejonie Brandenburgii ze względu na rafinerię w Schwedt. Business Insider pisze o tym, jak wygląda sytuacja w Schwedt. Die PCK Raffinerie in Schwedt soll im Januar eine erste Lieferung von Rohöl aus Kasachstan erhalten und auch Polen sicherte erneut Lieferungen zu. Jak pisze Business Insider, rafineria w Schwedt ma otrzymać pierwszą dostawę ropy naftowej z Kazachstanu i także Polska ponownie obiecała dostawy poprzez port w Gdańsku. Der Spiegel und Prognose in der Energiekrise: Gasspeicher könnten Ende des Winters zu zwei Drittel gefüllt sein. Gazeta Spiegel pisze o tym, że magazyny gazu mogą być na koniec tej zimy wypełnione nawet w 2/3, także to dobra wiadomość, ale cały czas trzeba oszczędzać, podkreśla to też Spiegel. Und Regierung will Übergewinne von Stromkonzernen abschöpfen, aber weiß noch nicht, wie viel, also neue Abgabe ist geplant. Planowany jest nowy podatek w Niemczech, rząd chce uszczuplić nadwyżki Od zysków, od firm energetycznych. Nie wie jeszcze, jak wysoki ma być to podatek. I skoro już jesteśmy przy temacie firm energetycznych, to ceny prądu, słuchajcie. Initiative ruft zu Zahlungsstreik beim Strom auf. Zwar deckelt die Regierung schon jetzt den Strompreis, das ist die Aktivisten aber noch nicht genug. Mamy wysokie ceny oczywiście prądu i teraz mamy inicjatywę, która wzywa do strajku płatniczego, czyli po prostu do tego, żeby nie płacić rachunków za energię elektryczną, chociaż rząd ogranicza ceny energii, aktywistom to nie wystarcza. Tak podsumowuje to Spiegel. I skoro już zostało powiedziane słowo aktywiści, mamy nowe negatywne słowo roku 2022, Unwort des Jahres, słowo nie słowo roku 2022, Klimaterroristen, czyli terroryści klimatyczni. Klimaterroristen sei im öffentlichen Diskurs benutzt worden, um Aktivisten und deren Proteste für mehr Klimaschutz zu diskreditieren, heißt es in der Begründung der Jury. Dlaczego to słowo zostało wybrane? Ponieważ słowo terroryści klimatyczni było wykorzystywane w dyskursie publicznym, aby zdyskredytować aktywistów i ich protesty na rzecz większej ochrony klimatu. Komentujcie, co o tym sądzicie. Weniger Firmen wollen Preise erhöhen, also Inflation verlangsamt sich. Mamy wolniejszą inflację, mniej firm chce podnosić ceny. Auch weniger Baufirmen als zuletzt wollen ihre Preise erhöhen, schreibt Business Insider. Także Business Insider pisze między innymi o tym, że w branży budowlanej mniej firm budowlanych chce podnosić ceny. Investitionen in deutsche Startups brechen ein. Mamy coraz mniej inwestycji w niemieckie startupy, minus 43%. Tutaj mamy minus 43%, czyli jakby brakuje chyba inwestorom gotówki, pieniędzy. Und Lebensmittelbranche lehnt Straffreiheit für Container strikt ab. Initiative gegen Lebensmittelverschwendung. Słuchajcie, inicjatywa przeciwko marnotrawstwu żywności. Wczoraj o tym mówiliśmy, teraz przemysł spożywczy mówi o tym, że stanowczo odrzuca bezkarność, jeżeli chodzi o zbieranie żywności z kontenerów przy marketach. Taki był pomysł, wczoraj o tym rozmawialiśmy. Branża spożywcza mówi nie, to się nie uda. Und, liebe Leute, Mobilitätsgipfel im Kanzleramt. Mieliśmy wczoraj szczyt mobilności w Urzędzie Kanclerskim und Spannungen. Konfliktpunkt im Kanzleramt ist der Autoverkehr. No i tam doszło do pewnego swojego rodzaju, wiecie, napięć. Chodziło głównie o ruch samochodowy. Während der FDP der Ausbau der Infrastruktur zu kurz kommt, fordern die Grünen mehr Engagement für Fahrrad und Bahn. Partia FDP między innymi chce większej rozbudowy infrastruktury samochodowej, natomiast Partia Zielonych wzywa do większego zaangażowania w rowery, tak, i pociągi, w ogóle komunikację publiczną. Natomiast przedstawiciele tej komunikacji publicznej na ten szczyt po prostu zaproszeni nie zostali. I jeszcze jeden temat. Prozess mit Unterstützung von Greenpeace Klimaschützer wollen Volkswagen zu Verbrennerstopp zwingen. Żeby wam jeszcze dać taki pogląd, jeżeli chodzi o tutaj branżę samochodową, jak jej ciężko w chwili obecnej w Niemczech. Proces przy wsparciu Greenpeace aktywiści klimatyczni chcą zmusić Volkswagena do zaprzestania produkcji silników spalinowych. Zum Thema Mobilitätsgipfel hier noch die Tagesschau.
Mobilitätsgipfel im Kanzleramt. Bei dem Spitzentreffen der Regierung mit Vertretern von Autoindustrie, Gewerkschaften und Kommunalverbänden ging es unter anderem um den Ausbau der Elektromobilität. Bahn- und Fahrradverbände kritisierten, der Fokus liege zu sehr auf dem Auto.
Business Insider und der Euro feiert ein starkes Comeback. Business Insider pisze o tym, że euro powraca teraz mocno. 1,07 Dollar und damit ist der Euro auf dem höchsten Stand seit 6 Monaten. Euro na początku tygodnia było na poziomie 1,07 w stosunku do dolara i to jest najwyższy poziom od 6 miesięcy. Wir haben Lieferengpässe bei Kinderarzneien. Mamy znowuż niedobory, jeżeli chodzi o leki dla dzieci. Minister chce coś tutaj zrobić. Zobaczymy, co mu z tego wyjdzie. FDP erhöht Druck bei Cannabis-Legalisierung. FDP chce szybszego zalegalizowania trawki w Niemczech. Und wir gucken jetzt in Richtung Polen, a my jeszcze spojrzymy w kierunku Polski. Die Bild-Zeitung, Polens Forderungen zeugen von Doppelmoral, Gastkommentar zu Reparationszahlungen. Gazeta Bild opublikowała gościnny komentarz na temat reparacji, pisze m.in. o tym, że polskie postulaty pokazują na podwójne standardy moralne w Polsce. Kogo ten temat interesuje, zachęcam do pogooglowania i poczytania tego artykułu. Und die Berliner Zeitung noch, neue Bahnverbindung Berlin-Usedom. Berliner Zeitung pisze o nowym połączeniu kolejowym, które ma być odbudowane pomiędzy Berlinem a wyspą Uznam. Was hier interessant ist, Polen hat allerdings einen Wiederaufbau bis nach Swinemünde abgelehnt. Co tutaj ciekawe, Polska odrzuciła propozycję odbudowy tego połączenia do samego Świnoujścia. Nie wiem dlaczego. Gut, das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. Zachęcam Was do zostawienia lajka, zachęcam Was do subskrybowania tego kanału. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.